Hejka, z tej strony Radiusz. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na KLOCKON. Impreza będzie odbywała się w najbliższy weekend w Będzin Arenie. Będę tam ja, będą ze mną tradycyjnie moje Star Warsowe figurki. Udało mi się spakować prawie wszystkie figurki, które do tej pory wystąpiły u mnie w filmach. Także będzie pokaźna część, prawdopodobnie największej na świecie kolekcji minifigurek Lego Star Wars do obejrzenia. Natomiast no, nie mogłem sobie pozwolić, żeby na tej rangi imprezę nie zabrać czegoś nieoczywistego. I tą nieoczywistą specjalną minifigurką na KLOCKON będzie ta oto figurka. To jest jedyny na świecie egzemplarz wykonana ze srebra figurka R dwa D dwa. Ja ją będę gdzieś miał przy sobie, będzie można dotknąć, obejrzeć, zrobić sobie zdjęcie. Tegoroczny KLOCKON to będzie jedyna i niepowtarzalna okazja, żeby tą figurkę zobaczyć na żywo. Także widzimy się w najbliższy weekend, dwudziestego dwudziestego pierwszego września, KLOCKON, Będzin Arena. Bilety do kupienia na e bilet kropka p l. Hejka!